Hej, siemano, witajcie ludziska, z tej strony Rashibo i jest to kolejny odcinek Zagrajmy w Enclave. I tak jak pamiętacie, trochę hajsu nazbieraliśmy w poprzednim odcinku, można zainwestować odrobinkę w ulepszanie naszych postaci. Berserkera chociażby, któremu damy już średni pancerz. O, wygląda fajnie. Sorcerer. Sorcerer zasłużył. Bardzo dobrze. No jakby jednego potiona mniej, to dam, damy nawet mu Long Daggera. I myślę, że polecimy teraz właśnie z Sorkiem. Pojmijmy Jasminę, musimy znaleźć i pojmać księżniczkę Jasminę, wrócić do Mordesy przez przywołany przez nią portal. Dobrze, więc lecimy. Jakbyśmy szli na grzyby. O. Tam będzie trzeba trochę się naprodukować. Naprodukować celnie. No, dostał w końcu. Tylko najgorsze to, że on się teraz stakuje. O, dostał w końcu z tą większą częścią combo. E, tak, tutaj nic... Czy tam coś jest? Nie, muszę podejrzeć. Nie, nie było nic. Dobrze. Wydawało mi się, tu gdzieś nigdzie po krzakach chyba nie ma poukrywanych mieszków złota ani niczego takiego, więc myślę, że możemy udać się dalej. Mecz. Aha. E, e, engineer, czy... Engineer, czyli... O Boże, jak to się, jak to się nazywało? Mechanik samobójca, właśnie. On gdzieś tam jest. No dobrze, musimy tam podejść do niego chyba. Albo przynajmniej raz go jeszcze... O, właśnie. Ups, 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 ups. Dobrze, dostał, nie żyje. No widzicie, to jest bardzo potężna jednak różdżka, tak samo całe zaklęcie, znaczy cały ten ko to combo. O. Huzia na Juzia. O, jakby ten się naładował i nam przyładował stąd. No coś mu... Oj, nie wziął tego mieszka. To coś może byśmy mogli się pożegnać. Zaczynać od nowa. Kryształ duży, sto dwadzieścia pięć złotych. O, już bardzo dobrze. Jak teraz nam stać, stać już nas na pancerze, to już jest naprawdę duża część. O. Come on, umrzyj. Dziękuję. Łyknijmy sobie potiona.
Tu jest strażnik za drzwiami. Ale teraz ściemnia. O, będzie szedł do nas. Okej, udało się go zabić. Bardzo fajnie. To jest jedno wyjście, a tu? A tam są mieszki złota. Czyli potem mieszki złota będzie na pewno się można w jakiś sposób udać. Come on. Daj się, kurde, facet trafić, dziękuję. O, jak on by nam e, przyładował, to byśmy mogli się też pewnie pożegnać z połową H P albo i więcej. Zobaczmy to na zewnątrz, bo jednak kiedy mapa nam pozwala tak sobie spacerować po niej, to zapewne będą gdzieś poukrywane właśnie różnego typu znajdźki. Tak jak tutaj. O! dwieście dwadzieścia. Mam podniesione dwa klucze teraz. O, tutaj mamy już złoto, widzicie? Ładnie. O! I kolejna mapa. High Valley. No, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Kolejną jakąś arenę udało nam się odblokować. A, i tutaj była ta część, której nie mogliśmy zdobyć. Gdzie jest ten kusznik? Nie sły... Nie widzę go nigdzie i to jest najgorszy ból. O, dobrze, mam cię. Zymrzyj tą. Zymorł. Zmur się. Zmurło mu się. W ogóle takie schody byli. Po takich schodach ciężko by się chyba chodziło w praktyce. Ale coś może czegoś jeszcze nie znaleźliśmy. Ponieważ spójrzcie, że mamy tylko sto dziewięćdziesiąt pięć na dwieście sztuk, na czterysta pięćdziesiąt sztuk złota. Może gdzieś tutaj coś zostało. Mamy jeszcze ten klucz, którym możemy coś na pewno otworzyć. Tylko że tutaj wszystko już mamy zdobyte, no. Nie było tu więcej rzeczy nigdzie. Mi się wydaje, że może najwyżej tutaj coś być. Nie. No nie ma. Kurczę, no nie wiem, do czego ten klucz. Może tutaj przejdziemy jeszcze kawałek dalej. Tym portalem. Nie wiem, trzeba zobaczyć. Tak, dobrze, jest druga część jakby lokacji.
No, bardziej trzeba się skoncentrować teraz, bo na... Jeszcze raz. A! Kurczę, gdybyśmy trochę szybciej walnęli go, to byśmy mieli to z głowy, a tak... Niestety. O, niedobrze. Szarża w takim miejscu. O, dostał raz. Dostał drugi, do pięknie. Dostał już tyle razy po chwili, żebyśmy bez większych problemów mogli się z nim tam rozliczyć. I tak, jestem ciekaw, do czego to jest ten klucz, który mamy. Jest tak pytanie. Tu jest główny wątek jest na dół, więc tutaj będzie wątek poboczny. No. Oj, trochę zabolało. A zużyjmy sobie ten checkpoint. Tam jest ork, kolejny bombardier. Ale nas na razie to nie interesuje, chciałem się dostać tu. Chciałem zobaczyć, co tu... O, tam był duży brylant, chyba złoty, złoty, Boże. E, te, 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 czerwony rubin. Tak. trzysta pięćdziesiąt. Bardzo ładnie. Teraz w sumie znowu nam brakuje drobnych. Drobnych do dopełnienia całej kwoty. Może przejdźmy się tędy, zobaczmy, czy może tutaj coś dostaniemy. Nie, tutaj mam tylko... Tutaj mamy tylko orka. Kogoś tam...
You can't do this to me!
O, tam jest już Jasmina. Czyli tutaj wszystkich w sumie wybiliśmy. Paladyn tak samo. Podniosłeś księżniczkę Jasminę. Dobrze, i portal wyjściowy przybył. No, byśmy się zbagowali o niego, to mi się zaczął brechtać. W ogóle ta głowa jej wygląda, jakbyśmy jej naprawdę tylko głowę odcie- odcięli. Zobaczmy, czy może tutaj coś jest. Nie, nie ma. Hmm. To nie wiem, znowu gdzieś zgubiliśmy. Brakuje jednego kryształu, na pewno jednego małego potiona. Także to są drobiazgi. Okej. Udało nam się odbić, znaczy wykonać kolejną misję. I tak, zobaczmy pokazówkę.
The massive form of Atara dwarfed anything else that they had ever encountered. His presence was terrifying, for he was Essence of power and evil incarnate. Princess Jasindra screamed and squirmed with all her might, but there was no one left to save her from her fate. She was devoured, and thus Vatar was bound to Mordessa, his servant. There was no doubt that he would seize upon her first mistake, break the bond, and claim the world as his own. But now he was to command Mordessa's armies, cross the rift, and crush the people of Celenheim once and for all. There would be no one to stop him this time. The servant adventurers were given yet another task of importance, to assist in destroying as many strongholds of the Enclave along the rift as possible, in preparation for the glorious invasion. As they set out to do their bidding, Mordessa studied the retreating forms. They had served her well, but now, since she had Vatar, they were expendable. Vatar's twisted form watched them as well, but for completely different reasons, hidden well beneath his visage of death and terror.
A, czyli teraz po przywołaniu Watara w swojej dziwnej formie, mm, jakby to powiedzieć, Mordessa zaczęła studi- uczenia się tej jego formy, a sam Vatar posłał armię Mordessy, ponieważ już nie był sam, tylko miał właśnie do dyspozycji armię, zaczął, i zaczął niszczyć wszystkie twierdze enklawy w Celenheim, znaczy ogólnie twierdze enklawy wzdłuż tam rzeki, o ile dobrze zrozumiałem, w celu właśnie osłabienia, jakby powiedzieć, enklawy przed inwazją. Także tyle w skrócie odnośnie filmiku, który przed chwilą był. A w tym momencie też ludzie podziękuję wam za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!